To w czym jesteś <laughs> najlepszy, okradasz domy? Tak, i byłem nawet z Lidią. Myślałem, że Lidia mnie za to skarci, za to, że będę kraść. Ale Lidia ma wywalone na to totalnie, więc palił. Gdzie Lidia? No właśnie, ja planuję przejście do Iverstad. Zapisać to jako znacznik, przeteleportować się z powrotem do tego miejsca, gdzie mi ten Jarl dał ją i ją zgarnąć. O, nie no, przecież ona zginęła, totalnie była takim flakiem, że ona nie stała na kolanie, tak jak to jest w przypadku... <laughs> Co za jakieś cienie pierdzielone takie. Nie stała na kolanie tak, że wiesz, że była zmęczona całym tym działaniem, tylko po prostu leżała, no, w stanie agonalnym, no. Jak zginęła, to nie żyje i nie masz już jej? Ty. No to się pytałem, czy normalnie odrodzi się ta Lidia, to ludzie mówili, że będzie w tym.
Na bogów, to prawda, czyż nie?
Że będzie w budynku.
Smok zaatakował Białą Grań.
To ja zapisałem i Lidia już nie żyje, no. <laughs> To już nie mam Lidii, no. Już nic na to nie poradzę chyba w takim razie.
Robi się nerwowo, kiedy mężczyzna...
Tylko nie pamiętam, w którym momencie ona padła. Bo tutaj cały czas te same obrazki są. No.
Wykrwaw się na śmierć!
Przestań. To będzie szybka i piękna.
O mało co, Lidię nie przywaliłem.
Nie dasz mi rady!
O, <laughs> widzisz już. Lidię. No Lidię posuwa, no, do przodu. I teraz widzisz, i teraz elegancko, no. Zrobiliśmy idealną zasadzkę na nich, Lidia. Wszystko się udało, no, zgodnie z planami. A i było Lidię zaczepiać. Tamy, no. Wiesz, i Lidia żyje teraz. On się posilał tym razem jabłkiem i jakimiś normalnymi rzeczami, a nie.
No i dobra, jeszcze o, chleb. Chleba się nie marnuje. Wszystko, halo ty, kurde, dawaj to jabłko. I masz szatę. Jadem. O, <laughs> ma diadem. No to dobrze wszystko jest.
Prowadź!
No i fajnie. Patrzcie, kurde, jaka. No, <laughs> księżniczka Lidia, tak, tak. Lecimy.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach.
Gówno mnie to obchodzi. Czy ja cię pytałem o zdanie? A może i się da? Może właśnie się da. Co jest? Co to jest? Co to za pacześniak? Co za agresor jakiś ty. Nagle na mnie wyskoczył. Długoszyjec jakiś. Human Heart? O, to biorę. I serce Dedryma? Toż to rzadkie chyba jest, co? Tyrach mnie napadł. Jaka dzicz totalna, taki wiesz. Ja wcześniej tu, tędy też przecież przychodziłem, no to taka dzicz na mnie się nie rzuciła. Ty. A od kiedy ja nie idę z Lidią? Gdzie Lidia została? <laughs> Ale Lidię zgubiłem, ty. Czyli ona gdzieś tam żyje chyba. Tym razem, co? <laughs> Nie chcę syfu. No ale kazała mi zostać? Nie, no później wziąłem follow me. Dałem jej przedmioty i ona stała, przecież za mną wyszła. Motyl w słoiku, ale jazda. Za tobą. Aha. O. <laughs> Siema Lidia. Idziemy z motylem w słoiku. O kurde. Centralnie w oczy mi skacze ten wilk.
To tato nie wyjdzie na pewno.
Znowu wspinasz się na 7000 stopni, Klimek?
A to tu?
Nie dziś. Nie jestem gotowy na wspinaczkę na wysoki Hrothgar.
No na gadce, taki zdziwiony.
Ścieżka nie jest bezpieczna.
Czy siwobrodzi nie wyczekują dostawy zaopatrzenia?
Szczerze powiedziawszy, nie jestem pewien. Jeszcze nie wpuszczono mnie do klasztoru. Może kiedyś.
Bez obrazy, ale nie wyglądasz za dobrze.
Chciałbym móc częściej wykonywać dostawy, ale droga robi się coraz niebezpieczniejsza.
Dobrze się czujesz? Ej, uważaj!
Uważaj, co mówisz. Ja jestem smoczym dziecięciem. Kacie, o, jest Klimek, dobra. Siema.
Przechodzisz tędy w drodze do wysokiego Hrothgaru? Sam w większości żywność jak suszone ryby i solone mięso. No wiesz, rzeczy, które długo zachowują świeżość. Siwobrodzi nie wychodzą zbyt często, jeśli wiesz co.
Nie rozumiem. Takie internetowe? Nie, no takie zimowe. A to co to? Tutaj? Before the birth of man, the dragons rules of moon. 7000 stopni. Nie czeka. Taka nasza śnieżka. A ta patrz, stoi i czeka, aż ja nie wiem, ja ją O! A pan to kto?
Ej, trzymaj ręce przy sobie.
Kim ty jesteś?
Hmm? Lubię tu przychodzić, iść stopniami, oglądać godła. Czasem po drodze schwytam jakąś zdobycz.
Pachukerskie, chciałeś, żebym się rozbierał, to masz teraz golasa. O, pieniążki. A tu co tam? Przepraszam bardzo. Halo?
Po co to robisz?
No, chcę zagadać, no.
Uważaj, co robisz! Ręce precz.
Dawaj, no. Daj pogadać, no.
Uważaj na wilki, jeśli zamierzasz iść na wysoki Hrothgar. Tylko pielgrzymem. I nie chcę tego zmieniać, jeśli nie masz nic przeciwko.
Rozumiem. Chciałoby się łapać śnieg na język. Już kawałek przeszedłem, a coś czuję, że tutaj będzie Boruta.
Wiedziałem, że tutaj jest troll. Lidia? O, dobrze. Lidia na strzała? A, bo on się jeszcze regeneruje. O kurde. Tego to trzeba sposobem. Ja kiedyś go pokonałem. Skakując tutaj. No. Skoczyłem tutaj. No i później na ten większy kamień. O, i tutaj. I teraz jakoś go trzeba zlurować. Kurde. Dobra. O. Lidia, ty tam zostań. O. Idź tam, Lidia. Idź go tam zluruj. O. Idź tam, Lidia. Lidia, idź tam. <laughs> Idź tam. Fusem go zabij? No właśnie z łuka go chciałem tak. Dobra. To zrobimy tak, Lidia. Idź, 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 Lidia, idź. Idź ty pierwszy. Kurde. Chodź, Lidia. Gdzie ten troll? Już nie ma? Co z tym trollem? Nie ma go? No jaki żartowniś ty. On czasami jest? Ty. On losowo się wskrzesza? Czy co jest ty, Lidia? Nie ma. Nie zrespił się. Ale to dziwne, bo myślałem, że to tak zawsze będzie. Heh. Mam nie gadać.
Dobra, co my tam mamy w słoikach? Zwykły VR, to ci powiem, że jest toporny strasznie. Natomiast już Skyrim zmodowany to jest bardzo intuicyjny, taki, że aż się chce coś kombinować. Zapasy Klimka. O. Poszło. Zaliczyło. Ktoś mnie zaatakuje? Cyk, wyciągam, obracam się i ha, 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 ha. No i koniec. Ale jakby co, to plecy mnie pilnuje Lidia, no. Dzięki za prezentację. <laughs> W ogóle tego zapraszam do uczestnictwa w konkursie, który teraz obecnie trwa, na takie ERP, powiedzmy Skyrimowe, no. Gdzie musisz odgrywać rolę. No w sumie zależy, co będziesz odgrywać, no albo argoniańskie pokojówki, albo pana tej pokojówki, albo jedno i drugie, jak umiesz takim impresjonizować czyjś głos. Także wiesz, także można coś wygrać fajnego. I sprzedać na przykład na Enebie, jak nie będziesz grać.
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki.
Co to znaczy?
Przede wszystkim zobaczmy, czy w istocie jesteś głosu.
Ha!
Smocze dziecię to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrothgarze. Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych. Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz?
Bo wyście mnie zawołali, no! Tak to bym sam nie przyłaził tutaj. Przecież tu wieje.
Odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my uczymy się krzyków. Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka. W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
Rodo znaczy się? Kerski już lipy robi.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy
O nie, ja jestem wampirem. Ro! Fus! Ro!
Imponujące. Twój tułum jest bardzo dokładny.
Dziękuję bardzo.
Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
Wydaje mi się, że radzę sobie całkiem nieźle, no. Będąc w VR-owym świecie. Jestem sprawny i mogę kucać, wstawać, obracać się szybko, napięcie i...
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego. Mistrz Bory, musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić się w tułum. Udaj się do mistrza Bory. Podzieli się z tobą znajomością.
A to stąd!
Następnie przyjdzie twoja kolej.
No pokazuj, no.
Mistrzu Bory. Bex. Teraz twoja kolej.
Dobra.
Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę. Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie.
Fus!
Bex.
Ratej!
Ostatnią próbę. Odzyskaj róg Jurgena Wiatrowładnego, założyciela naszego zakonu, z jego grobowca w prastarej świątyni Ustengrav.
Wsadziłem sobie po prostu komórki w skarpety i włączałem program i jak mogłem biec, jak ruszałem tak nogami, to biegłem.
Hej ty! Czy to ciebie zwą smoczym dziecięciem?
A co? Nie wiem, o czym mówisz.
Nie chcę słyszeć twoich kłamstw. Wiemy, że jesteś fałszywym smoczym dziecięciem. Nie zapobiegniesz powrotowi prawdziwego smoczego dziecięcia.
No i co mi zrobisz?
Wkrótce nadejdzie i oddamy mu twoje serce. Wszyscy ujrzą przyjście lorda Miraka.
Dajesz.
Nikt go nie powstrzyma. Czas. O!
Co jest, kurde? Toż ja nie jestem po... Ja jeszcze tamtych to mógłbym... No <laughs> pobiłem strażnika, no bo... No, w tym ferworze walki to ja nawet nie wiedziałem, co się dzieje, ty. A nie, są.
Hej ty! Czy to ciebie Nie chcę.
No.
Nie zapobiegniesz powrotowi. Wszyscy ujrzą przyjście lorda Miraka. Nikt go nie powstrzyma. Czas.
Chodź tu. O.
Tak będzie lepiej dla tego biedaka.
No i uspokoiliśmy Ferajnę, no.
Nie szanując prawa, nie szanujesz mnie.
Ale ja nic nie robię, ja chcę tylko ich przeszukać. Board the vessel Northern Maiden Docket at Raven Rock. Take it to Windhelm and begin your search. Kill the false Dragonborn Noas. Kri before on reaches Solstheim. Return with word of your success. No to <laughs> ci tutaj szkoda. Zobaczę, gdzie Klimek. Gdzie on? No i pokazuję mu na jego chatę. Ja mam się wbić? Do niego na chatę? On pewnie śpi o tej porze. O. Dobra, to poczekam. To wbiję do niego za 8 godzin. <laughs> Będę spać mu na ganku. No śpi, no. Wiedziałem, no. Alert, czytaj mnie zrób. O. Już jak ładnie tutaj?
Tak sobie myślę, że może jestem smoczym dziecięciem. Tylko jeszcze o tym nie wiem.
To krzyknij. Klimek.
Chciał. A, dobrze cię znów widzieć. Jak dostawa? Nie licha wspinaczka, prawda?
Jo.
Tak czy inaczej, bardzo ci dziękuję. Proszę, weź to za swój kłopot.
Nawiedzony.
A jak ja bym chciał coś sprzedać, to do kogo?
Jeśli wybierasz się do klasztoru, uważaj.
A ty? Stój.
Wybacz, panie.
Na dół droga daleka.
Zagrać dla ciebie na lutni?
O, no to a na czym grasz?
Gram na lutni.
Aha. <laughs> Co? No dobra.
Dziękuję, panie.
Udało ci się już porozmawiać z Fastred?
Nie. Powiem ci, Wilhelmie, że gdybym mógł, odesłałbym ją stąd już jutro, ale Klimek wciąż musi się tak wiele nauczyć.
Cicho!
Klimek ma się dobrze. Radzę ci iść za głosem serca.
Może kiedyś, ale nie dziś.
<laughs> Gra na włócz. Ja myślałem, że ona jeszcze będzie śpiewać, ty.
Dobra, a gdzie jest kapliczka w takich miastach? I teraz schodami w górę. Po lewej jest budynek i tam w środku jest. Po lewej jest budynek.
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Tu?
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa. Zazwyczaj jest fajnie, ale to ciężka praca.
Hall of the Dead. To chyba nie. Tu wygląda jak świątynia.
Otchłań pochłonie tych siwowłosych. Chcą
O, jest i temple. Już chyba to.
Szukasz mojego męża Nazima? Zajrzyj Jarlowi do życi.
Uważaj, co robisz.
No to przesuń się!
Zazwyczaj tam się wpycha.
Już czuję się lepiej.
Jesteś po ślubie? Bo tak wyglądasz. Koniecznie traktuj żonę z szacunkiem, na jaki zasługuje.
Uzdrawiający ołtarz należy do kogoś. Muszę się uzdrowić. Siema.
A stoisz tu i rozmawiasz z mężatką. Dlaczego? Aż tak ci się podobam? Czy może co innego chodzi ci po głowie?
Nie o to chodzi, no chcę się dowiedzieć, kto tutaj rządzi. I co? Dodano błogosławieństwo. To oznacza, że... O, już jestem. Jestem uzdrowiony. Właśnie nie wiem, no. <laughs> The Solitude podobno.
Właź na wóz i spadamy.
No to dobra, no to włażę.
Lepiej pośpiesz się.
Chodź, Lidia, co tak stoisz? Sam będę jechał za te 20 dolców? Ma.
Jeżeli przybywasz do Samotni, aby wstąpić do Legionu, to porozmawiaj z Rikke. Jeżeli nie, to unikaj kłopotów.
Z Rikke? Z Riką mam gadać?
Albo skończysz jak Rogwir.
Rika będzie tutaj do wojska zaciągać mnie? No to ciekawe.
Było aktem zdrady wobec ludu Samotni.
Ja to pewnie przegapię.
Nie było żadnego morderstwa.
Kłamca!
Ulfric wyzwał Toryga. Pokonał najwyższego króla w uczciwej walce. To nasza tradycja. To starożytny obyczaj Skyrim i wszystkich Nordów.
Buu!
Wyglądasz mi na kogoś nowego. Ja też jestem nowy. Możemy się przyjaźnić.
Pierwszy raz w mieście? Jeśli potrzebujesz noclegu, idź do mrugającego ślizgacza.
Nie, raczej nie.
To porządna gospoda.
Ryby żyją. No. Już to lepszy.
Świeże ryby! Świeże ryby!
Ty co sprzedajesz?
Podać ci wino z przyprawami? To rodzinna receptura.
A no faktycznie, sam Spices, a ty jesteś pewnie sam. Tak? Przejść na drugi brzeg? O, a ty kto? Kim jesteś?
Proszę, nie przeszkadzaj sędziom.
Przysięgam, z tej jaskini aż bije nienaturalną magią.
A,
Jakieś światła i dziwne dźwięki. Ktoś powinien to zbadać.
W takim razie niezwłocznie wyślemy legion, by oczyścił jaskinię i zabezpieczył miasto.
przydałaby się mi zbroja.
Pod moimi skrzydłami mieszka...
Wasza eminencjo, moje wróżby mówią, że w okolicy.
Nie rób tego! Hej! Łapy!
Od razu sobie zaznaczę, żeby wiedzieć, gdzie iść. Te miejsce, tak. Czyli tam. Przez góry? Mam się przeprawić? No to nieźle. Ładne widoki. Ciekawe, czy Lidia zrozumie. Piąteczka, Lidia.